Pomysł powstał dziewięć lat temu. Za chwilę będziemy obchodzić rocznicę najpierw otworzenia firmy, a sklepy otworzyłyśmy w czerwcu, ale tak naprawdę pomysł był Marty, bo Marta przyszła do mnie z tym pomysłem.
To były czasy, kiedy jeszcze nie było tak jak teraz. Biżuteria tak naprawdę funkcjonowała tylko jako biżuteria złota z diamentami, czyli ta taka prawdziwa biżuteria. Nie było, no była jakaś sztuczna biżuteria, ale nie było tej biżuterii modowej, czyli takiej biżuterii wysokiej jakości, dobrze zrobionej, z szlachetnych materiałów, ale powiedzmy z, no, z takiej półki cenowej, która byłaby przystępna, byłoby to coś, co można by było szerzej, szerzej sprzedawać, a przy okazji modne. Zaczęło się od mojej szwagierki, która, y, która w ogóle też nie jest jubilerką, ani też nie, nie, ale ona była bardzo, ona jest bardzo uzdolniona plastycznie i zaczęła robić hobbystycznie jakieś, jakieś różne bransoletki, takie bardzo ładne rzeczy. Zobaczyłam w tym pewien potencjał, tak, ponieważ te rzeczy się bardzo podobały, ja je zaczęłam nosić, trochę żeśmy tam zaczęły wspólnie gdzieś razem nad tym myśleć. Ona zaczęła zdobywać zamówienia coraz więcej, tak. Pomyślałyśmy o tym, żeby, żeby zrobić po prostu własną markę, tak. No i tutaj w tym momencie już pomyślałam sobie, że jeżeli marka, to trzeba to zrobić z osobą, która się na tym zna, z moją przyjaciółką i, i, i po prostu potencjalną wspólniczką, tak.
Potencjalną wspólniczką.
My byłyśmy wtedy pracownicami, pracownicami, ty byłaś na urlopie, tak, macierzy, macierzyńskim, ja, ja byłam już po, po okresie pracy w korporacji i też pomyślałyśmy sobie, że to będzie dobry moment na stworzenie własnego biznesu, bo jest, bo jest taki czas, bo jest taki pomysł, żeby właśnie zacząć się zajmować tą biżuterią modową.
Początki wiadomo, że były takie, no nie w garażu, ale w mieszkaniu. Robiłyśmy rozeznanie, szukałyśmy tych marek zagranicznych, współpracowałyśmy z naszym, tutaj właśnie z Marty szwagierką i z polskimi jubilerami nad naszymi wzorami. Więc mówię, no to szukałyśmy lokalu, urządzałyśmy lokal, więc to no gdzieś tam wiadomo, że nie dzieje się z dnia na dzień. Ale no to, co różni pracę na, na własny rachunek od pracy w korporacji, no to jest to, że zajmuje się człowiek wszystkim, od A do Z.
My mieliśmy o tyle komfortową sytuację, ponieważ rzeczywiście trafiłyśmy bardzo dobrze z produktem w rynek, tak? Bo wtedy to rzeczywiście moment był idealny, więc u nas od samego początku, od, od momentu, kiedy otworzyłyśmy tutaj butik, to jakby też y, byłyśmy niesione tą falą, tak?
Tak, moment był idealny.
Bo te rzeczy się świetnie sprzedawały, od początku jakby to wszystko już y, zaczynało się jakby składać biznesowo, więc no też nie, nie ukrywam, że no, no nie było to trudne, bo wiadomo wiele pracy, ale też mieliśmy z tego ogromną satysfakcję, bo wiedziałyśmy, że dobrze żeśmy wybrały. Ja w ogóle muszę powiedzieć, że wtedy paradoksalnie było łatwiej niż teraz, tak? Ponieważ tych firm nie było dużo. Teraz w tej chwili w ogóle, no w każdym obszarze, ja tutaj mogę powiedzieć o modzie, prawda, ale podejrzewam, że to nie tylko to.
Że jest mnóstwo firm biżuteryjnych, mnóstwo firm, które szyją ubrania, jakby no też ten rynek jest konkurencyjny, jest bardzo trudny. Na naszą korzyść oczywiście działa to, że jesteśmy już od iluś lat, że jesteśmy marką, która jest rozpoznawalna i gdzieś tam zbudowałyśmy sobie ten nasz potencjał rynkowy, natomiast z drugiej strony no jakby musimy się mierzyć z dużo większą konkurencją i to tak jak zawsze podkreślamy i z góry, czyli wielkie firmy, które robią też w tej chwili bardzo podobne rzeczy, jak i z dołu małe firmy, które no nie mając wiadomo takich kosztów, jakie my ponosimy, mając własną markę, też gdzieś, prawda, to wszystko rozwijają. No, trzymamy się, jesteśmy zadowolone z tego, że nam się udaje tutaj jakby dalej być, rozwijać i, i, i mieć swoje miejsce, ale mówię, no jest to, jest to wyzwanie. W tej chwili nie ukrywamy, że jest to wyzwanie.
Tak, teraz większe niż na początku tak naprawdę. No na pewno koszty najmu lokalu w dobrych miejscach, tak, bo to nie, no nie jesteśmy w atelier na piątym piętrze, tylko mamy sklep od początku na Mokotowskiej i w Galerii Mokotów w Warszawie.
Tak, w dobrych miejscach, prawda? Czyli takie de facto dwa najlepsze miejsca handlowe, więc to na pewno.
Dwa najlepsze, no ale najlepsze, no to wiadomo, że też, też najdroższe. Druga jakby trudność, no też związana z kosztami, jest taka, że rzeczywiście przez to, że mamy bardzo szeroki asortyment i staramy się klientowi dogodzić poprzez dostosowywanie modeli, no to rzeczywiście jakby utrzymanie zapasów, tak, trafienia z kolorem, wzorem, no więc takie koszty biznesowo mówiąc, koszty produkcyjne.
Stoków. No i dochodzą do tego też takie bardzo, bardzo, bardzo potężne i znaczne koszty, które są związane z promocją, tak? W tej, w tej chwili, we wcześniejszych latach, jeszcze jak rynek ten social mediów i w ogóle rynek internetowy nie był taki rozwinięty, my żeśmy bardziej inwestowali, wiadomo, w reklamy w prasie, w, w działania P R-owe. Tak w tej chwili no zdecydowanie ten punkt ciężkości przechodzi na internet i umówmy się szczerze, żeby dobrze promować markę, no to też trzeba na to przeznaczać naprawdę no, niebagatelne kwoty, tak? Więc, więc to jest, to jest ten, ta trudność, tak? Jeżeli się ma własną markę i się ją rozwija, no to trzeba jakby zmierzyć się z, z tymi kosztami, no, które, które tak jak mówię, no, są, są, są spore. Pewnie teraz łatwiej sobie radzimy z kolekcjami, jakby znamy rynek, znamy klientów, wiemy, wiemy co, jakby dużo łatwiej nam jest nawet przewidzieć to, co będzie, to, co będzie się podobało. Udało nam się kilka razy że tak naprawdę strzelić, jakby utrafić, tak, w to, co, w to, co będzie modne, więc z tym na pewno mamy większe doświadczenie i tutaj potrafimy sobie lepiej z tym radzić, bo no, na początku byliśmy zielone, tak, tak, żeśmy tylko próbowały.
Tak.
No, na pewno bogatsze o doświadczenia związane z prowadzeniem firmy, pewne rzeczy jest zdecydowanie łatwiej robić, ale tak jak mówię, ta, ta konkurencyjność, ten rynek, który jest tak rozwinięty, też no, nakłada na nas nowe wyzwania i nam rzeczywiście też no, tu, tutaj się pojawiają, prawda, jakieś tam no, problemy większe, tak. Więc no to tak można powiedzieć, że, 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 że Pewnych problemów jest mniej, ale dochodzą inne. No wiadomo, zawsze prowadzenie własnej firmy, własnej marki, no to jest to, jest to wyzwanie na pewno.
Współpracujemy z projektantami, bo u nas jest to praca zespołowa, ponieważ ani Marta, ani ja nie jesteśmy projektantkami. Mamy zespół projektantów tutaj własnych, współpracujemy też z jubilerami. Jeżeli chodzi o to, jakby ile trwa praca nad kolekcją, znaczy zbieramy trendy praktycznie non-stop i często wprowadzamy wzory również w trakcie, tak? To nie jest tak, że są dwa rzuty czy trzy kolekcje w roku, tylko praktycznie no, nowe modele wchodzą, jak gdzieś tam nam się coś wymyśli, spodoba, czy stwierdzimy, że trzeba szybko jakby sprostać trendom i zapotrzebowaniom rynku. Więc ja myślę, że to jest trzy cztery miesiące tak naprawdę takiej pracy od, mówię, od takiej burzy mózgów na temat trendów do powstania już kolekcji, która będzie dostępna dla klienta. Z naszych danych z internetu, czy, czy z, no, mówię, z takich klientek, które tutaj przychodzą, znaczy to jest również i Australia, Dubaj, Singapur, ale takich klientek internetowych to najwięcej jest z Wielkiej Brytanii i z Niemiec, ale wysyłamy też do Stanów, do Grecji, do Hiszpanii. Także też przez social media jesteśmy w stanie dotrzeć coraz dalej i nie zawsze są to polskie nazwiska. Także no, to bardzo cieszy. Nie nastawiałyśmy się jeszcze tak bardzo na taką pełną ekspansję na, na rynki europejskie czy poza Europę, ale myślę, że to będzie kolejny krok, bo, bo w internecie jest ogromny potencjał. Jeżeli chodzi o sklepy stacjonarne, to nie planujemy ekspansji poza, poza rynek polski. Myślę, że to by było za duże wyzwanie, wymagałoby osobistego nadzoru, a akurat no, na to ani ja, ani Marta nie, nie mamy takich planów, e, więc staramy się trzymać tą firmę tak dość, że tak powiem, rodzinnie. Więc jeżeli chodzi o ekspansję, to no, poprzez internet, tak, zarówno w, w Polsce, żeby mieć tego tortu e, co, troszkę więcej, e, jak i rynki e, zagraniczne, europejskie.
A plany? No plany takie, żeby, żeby, żeby było tak dobrze jak jest, a nawet lepiej, żeby utrzymać pozycję rynkową, żeby rozwijać markę jakby w, w, w tym, w tym kształcie, który ona jest i w tym kierunku. To dla nas jest naprawdę wyzwanie i no, na razie udaje nam się je realizować i, i tego się trzymamy.